RWA ten line wreszcie zabrał się za odcinek i to za nie byle jaki odcinek, ponieważ okej, może i chcielibyście, opłaca się albo jakieś omówienie czołgu, no ale umówmy się, tylko jedna seria na tym kanale przeszła do legendy, no może oprócz Strażników Mentosów, aczkolwiek teraz Strażnicy Mentosów będą pojawiać się na drugim kanale, a wiadomo, to jest główny kanał. Jakbyście nie wiedzieli, że mamy jeszcze drugi kanał, no to bardzo serdecznie zapraszam, wrzucam tam filmy inne niż z World of Tanks Blitz. A ja witam was właśnie w waszych bitwach i proszę państwa, na samym początku bitwy bardzo ciekawa akcja, ponieważ John Games Rusinowski, który w sumie nie wiadomo dlaczego, będąc no, osobą, której Piechix generalnie, no delikatnie mówiąc, nie lubi, dostał się do jego klanu. Ciekawe. I mamy tutaj bitewkę na Mad Games, na najciekawszym czołgu zdecydowanie na Mad Games, czyli na Hellcacie. No i wiadomo, tutaj jakieś ganianki, nie wiadomo co, mamy już 500 uszkodzeń, proszę bardzo, jakiś Hellcat jedzie sobie, no nawet w przód kadłuba możemy go przebić, ale również robimy to z tyłu, bo akurat mamy okazję, bo akurat ustawił się do nas tyłem, taki jest głupi, pojechał sobie właśnie na tym super przyspieszeniu i właśnie teraz, uwaga, wyjeżdża fałka i bierzemy super przyspieszenie i jedziemy, fałka nas nie trafia. Co ona ma za działo? To jest ta haubica czy nie? Nie wiem, nie widzę dokładnie. W każdym razie teraz tej fałki nie trafiamy, bo jak widać szybko jedzie. I czy odpalimy super przyspieszenie? Nie odpalimy, nie, jednak ma to normalne działo. I uwaga, czy odpalamy, czy odpalamy, czy odpalamy petardę, odpalamy petardę i próbujemy tam wjechać na górę. To się raczej nie uda, ale jednak się udało, proszę państwa. No i mamy taką mega kampę, że pozazdrościłby nam jej sam po prostu ten gracz, co nie wiem, czy widzieliście, czy to było w śmiesznych momentach ostatecznie, czy nie było, czy miało być w tej drugiej części. Chyba miało być w tej drugiej części, jak taki gościu też na Mad Gamesach w tym, jak się nazywa ten czołg, T-34-100, wjechał tam na górę na Middelburgu i walczyliśmy z nim, ja też byłem T-34-100, ale ja tam nie mogłem wjechać i pół bitwy walczyliśmy. W każdym razie teraz pyk, ładnie healujemy naszego sojusznika, aczkolwiek tutaj, mimo że on ma już full HP, to nasz drugi sojusznik, który jeszcze tam został w KW2, niestety nie możemy go zhealować, ponieważ najzwyczajniej w świecie on tam gdzieś jest już atakowany przez bardzo dużo osób i zaraz go zniszczą. Nie mamy na niego przestrzału, proszę bardzo, jest tam jak to Panzer 4.
Pyk, ładnie. Raz. Pyk, ładnie. Dwa. Ale patrzcie, jak ładnie tutaj mu gąsienicę zrywamy. Pyk, ładnie, trzy. I zaraz będzie pyk ładnie 4. Nie, nie będzie pyk ładnie 4, ale tutaj na pewno fajnie, fajnie jesteśmy ustawieni i my, i nasz sojusznik, ponieważ tutaj nasz sojusznik będzie skupiał na siebie ogień przeciwników, a my będziemy strzelać w przeciwników głównie oraz go healować również, bo mamy wręcz idealną pozycję i tutaj się jakoś możemy schować i w ogóle, więc no przeciwników jak nie było, tak nie ma. Widzę, że P43 bis stokowy, więc no tak raczej bym średnio bym powiedział. Ale jedzie, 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 jedzie armia, jedzie armia, KW2, proszę bardzo, bierzemy adrenalinę, Leopard, pyk, ładnie, ale niestety, o, no to się nie nagrał ten P43 bis, no praktycznie od razu go zdjął, najpierw Leopard mu wystrzelał cały magazynek na niego, a potem jeszcze KW2 go pięknie od przodu apekiem dobiła, a my strzelamy w KW2 i czy ją skończymy tym strzałem, czy nam polosuje dobrze? Nie polosowało nam dobrze, polosowało nam tyle, ile powinno polosować z Golda, a strzeliliśmy właśnie z Golda. Teraz VK, no też nie przebiliśmy, no ale Golda przecież na lighta nie będziemy ładować bez przesady. Teraz tam strzelamy w nadziei, że wyjedzie tam gdzieś ten Jagdpanzer, którego, jak pamiętam, wcześniej wystrzelaliśmy prawie całego. I co teraz? Powiedzcie mi, co teraz, bo tutaj widzę, że jest Jagdpanzer, pojawia się dwa strzały, pyk, jeden strzał, mamy pewność już na przebicie, bo strzelamy z Golda, a Apek zostawimy sobie może właśnie na dobicie, ale nie losuje nam, ależ fatalnie, ależ fatalnie, no zupełnie nam nie polosowało. Jagdpanzer, wyjedzie czy nie, ale tam jest taka W2 i VK, i VK. O, Jagdpanzer wziął przyspieszenie, to może być mały problem. Jest VK. Pyk, raz. Jest Jagdpanzer, próbuje tu wjechać, ale nie może. Nie uda mu się to. A tymczasem przeciwnicy, co oni w ogóle robią? No mogli wygrać na punkty i dalej mogą wygrać na punkty, ale jeśli skapują po prostu A. Nie, to już jest nie do wygrania dla przeciwników. Mamy, proszę Państwa, 3900 uszkodzeń i wygraliśmy to w sposób genialny, ponieważ no już przeciwnicy tak naprawdę mogliby kapować bazę, ale za mało czasu zostało, po prostu się nie skapnęli, że mogą przegrać na punkty, a zaraz skończy się czas. Nie, jeszcze wcześniej my wygramy na punkty.
No to powiem wam, że naprawdę ciekawie, bo nawet jeśli by teraz zaczęli kapować te bazy, to już wtedy i tak by się skończył czas i byśmy też wygrali na punkty, tylko po czasie po prostu, a nie przed czasem. Ale jest jak pancer, jest jak pancer! <laughs> Ale piękny strzał naprawdę. Mamy 1000 punktów i proszę państwa, bitwa się kończy oczywiście naszym zwycięstwem, wiadomo, 4300 uszkodzeń, dwa fragi, tutaj naprawdę dobrze sobie poradził i P43 bis i my, a tymczasem przeciwnicy, no to wiadomo, KW2 jak Panzer 4, a tak poza tym to raczej słabo, zresztą tak samo jak sojusznicy. Druga powtórka od gracza Olusolek 123 z klanu 42 na T57 Heavy. W sumie to nagrywam to już późno w nocy, więc jakoś niespecjalnie mi się chce, ale zrobię to dla was, żeby ta seria powróciła. Generalnie odcinki na kanał powróciły, bo wiem, że długo nie było. Tak, wiem, że już wiele dni nie było odcinków, ale to dlatego, że bardziej się skupiłem na Minecrafcie i generalnie na tym, co robię na drugim kanale, ponieważ robię pewien dosyć duży film, ale to zobaczycie później. W każdym razie mamy tutaj bitwę, no jak już mówiłem, na T57 Heavy na mapie Malinówka i jest to bitewka, na której rzuciło nas na po 2 dziewiąte tiery w jednej drużynie, no czyli takie losowanie nie za dobre, ale również na pewno nie jakieś bardzo złe. I na samym początku bitwy walczymy z ISem 7, rozwalamy ISA 7, pięknie odpada mu wieża, szkoda, że jeszcze nie było wysadzenia, ale teraz zrobimy side scrapa po załadowaniu magazynka. Mam już 2000 uszkodzeń, naprawdę dobry już wynik jak na pierwsze półtorej minuty bitwy, czyli no praktycznie już nawet połowa chyba bitwy takiej, co serio zwykle bitwa trwa po 3-4 minuty na dziesiątkach. No więc no tutaj jeszcze chyba połowa bitwy nie minęła, a my już mamy naprawdę dobry wynik, a zwykle więcej uszkodzeń robi się w drugiej połowie bitwy. Oczywiście jeśli bitwa jest słaba, to zwykle więcej uszkodzeń się robi w pierwszej połowie bitwy, jeśli jakoś totalnie albo nie pójdzie naszej drużynie, albo nasza drużyna totalnie zdominuje rywali. Tymczasem teraz Godzilla wyjeżdża trochę bez sensu, dostaje piękne dwa strzały od nas. Mamy już 3300, w międzyczasie coś tam próbowaliśmy strzelać w E50, ale również jest tam gdzieś E75, aczkolwiek już go nie ma, ponieważ nasza Godzilla pięknie w niego strzela za prawie 1000.
Teraz albo tamten E50 wyjedzie, albo właśnie Godzilla. Tylko czy przyjmiemy od Godzilli? Nie przyjmiemy od Godzilli, ale również w nią nie strzelamy, bo się zdążyła schować. Jest tam 113. 113 zaraz zdejmiemy, ale jest również lodóweczka i jest M6 Joch. Jest, proszę Państwa, M6 Joch, ależ pięknie go trafiamy. Raz, dwa. I trzeci pocisk nie, jednak nie, ale za prawie 1000 weszły te dwa pociski, jeszcze trzeci w lodóweczkę, ale lodóweczka jest bardzo groźna, aczkolwiek my się zdążyliśmy schować w porę i tylko jeden strzał ze swojego tego zabójczego magazynka zdążyła nas oddać. Mamy już 4650, przepraszam, 4000, tak, 4650 prawie uszkodzeń bez jednego punktu, ale mam nadzieję, że nikt mi za to jakieś awantury nie zrobi, że o jeden punkt uszkodzeń się pomyliłeś, BBD. W każdym razie teraz 113 już nie żyje, a my może przy odrobinie szczęścia teraz tym jednym strzałem, tym drugim ależ fatalnie dwa razy trafiamy E50 w gąsienicę, a teraz nam jeszcze nie losuje. Naprawdę fatalne RNG teraz. No bo jednak mimo wszystko to jest kaliber 120 mm, powinno w taką gąsienicę wejść mimo wszystko z damage'em. A teraz, co zamierzamy zrobić i przede wszystkim, co ważniejsze, co zamierzają zrobić nasi przeciwnicy. Jest M6 Joch i proszę Państwa, E50 nie żyje, więc chyba mamy przewagę. Możemy wyjechać na tego Jocha, czy jednak nie? No dobra, możemy. Pyk raz, nie trafiamy. Pyk dwa, nie przebijamy. Pyk 3, w najtrudniejszej sytuacji, w jakiej byliśmy, przebijamy wreszcie ładnie, trafiamy, no prawie 5,5 tysiąca uszkodzeń już i teraz jest lodówka i to ustawiona w takiej pozycji, gdzie się totalnie nikt tego nie spodziewał, ale spada pięknie nasz Joch i wrogiego Jocha zdejmuje, mamy jeden pocisk. Powinniśmy teraz przełączyć na Golda i przeładować magazynek po strzeleniu w tą lodówkę, ale wydaje się, że mamy już tylko jeden strzał do zrobienia w tej bitwie. Ale będzie on z HEK, więc myślę, że może wejść za niezły damage. Teraz zrobić tak, żeby tylko raz zdążył walnąć. No i tak zdąża tylko raz walnąć. Mamy 6000 prawie uszkodzeń, a więc nie jakaś bitwa jakaś genialna, ale jak najbardziej bitewka dobra, bardzo dobry wynik, jak najbardziej na T57 Heavy dosyć łatwo robi się MK. No i my bardzo zasłużenie zrobiliśmy MK, a tylko jeden frag był. Następnie, proszę Państwa, bitwa od Blitz i nie tylko na botach w czołgu Skoda T25. Jak widzicie, mamy tutaj boty, W LTTB, w T25-2 oraz w Togu w drużynie przeciwnej, jak i zresztą no w sumie w większości czołgów tak naprawdę tutaj nie widzę, bo mi okienko nagrywania zasłania, ale wydaje mi się tutaj, że tylko w T34-85 nie ma bota, ale mi tutaj właśnie okienko zasłania, więc mogę się mylić. A u nas z kolei właściwie to tylko chyba my nie jesteśmy botem, tak mi się wydaje, chyba że jeszcze o ten o nie jest botem, ponieważ właśnie boty nie mają zwykle liczby 21, a 2015. Widzimy, że tutaj również Leo może nie być botem, ponieważ również grał dosyć mądrze grał, ponieważ go zdejmujemy. My tu sobie spokojnie farmimy te boty. Moim zdaniem nie powinno się zdobywać emek na botach, ale to jest tylko taka moja osobista, personalna opinia. I teraz powinniśmy przeładować magazynek, ale pojawia się stokowy T29. Co to w ogóle jest? No właśnie, jest jeszcze w ARL-u i w tym, w T29 nie jest bot, czy jednak w T34-85 był bot, no sorry, ale mi po prostu okienko nagrywania wszystko zasłaniało. I teraz spróbujemy jakoś tego jednego z niewielu graczy, pewnie z jakimi przyszło nam się spotkać na tym koncie. Spróbujemy go zabić. Jest tam również gracz w ARRL-u. Gold by się przydał, ale no tutaj, no co dużo mówić, on gra bez golda. No jest to dosyć utrudniające grę. Tymczasem co robi T25-2, ależ beznadziejnie wyjeżdża, pudłuje. No i pan Bot Panzer Kid Fighter zostaje rozwalony. Ja nie wiem, jak WG programuje te boty, moim zdaniem powinien być nieco wyższy poziom trudności na tych botach, ale to również jest tylko moja personalna, osobista opinia. Więc teraz Toguś. Raz, dwa i wchodzi 3 w ARL-a. I teraz co zrobimy? Mamy już 1700 uszkodzeń, no po prostu farmimy boty i tyle. Aczkolwiek teraz już tylko Toguś został botem. W ogóle ciekawe, że w Togusiu, że w ogóle w czołgach premium, takich jak właśnie Toguś, mogą być boty, ale moim zdaniem fajne urozmaicenie, to tylko taka moja osobista, personalna opinia. I teraz, co zrobimy? Pan Toguś w nas chyba celuje, chyba, bo jednak nie, bo jest to bot i on się skupia raczej na celowaniu w skałę, ponieważ skała dla botów jest groźniejszym przeciwnikiem niż my. Ja nie wiem, jak WG programuje te boty naprawdę. No i teraz jest na jeden strzał, ponieważ raz się odbiliśmy od Toga, ponieważ Tog ma moim zdaniem z boku nawet bardzo dobry pancerz jak na czołg ciężki szóstego tieru, ale to jest tylko moja taka osobista, personalna opinia.
No i teraz no potrzebowalibyśmy golda, żeby się nie bawić w takie celowanie, tylko po prostu w górną płytę go przebijać, a tak celujemy w dolną i nie potrafimy w ogóle trafić w cały czołg, który jak wiemy T29 jest ogromny, ale to jest tylko taka moja personalna, osobista opinia, ale okej, żeby nie spamić jednym tekstem, to proszę bardzo, teraz już nie zostało ani jeden bot w drużynie przeciwnej, za to jest RRL, który ma szansę po pierwsze na zwycięstwo i to chyba tam nawet na medal Kołobanowa. Nie, już nie ma szans, ponieważ zaraz go rozwalimy. A po drugie już na pewno ma specjalistę i miałby Radleya Waltersa. No może gdyby się schował, to może by nawet wygrał. Aczkolwiek 3000 na botach ktoś powie, tam jakiś taki średni raczej ten wynik, no ale jednak mimo wszystko szósty tier uznałem, że jest to niezła bitwa, proszę państwa, medal Lewa Slajko, medal Abramsa, no generalnie, no ja rozumiem, że na botach, no ale musiało być coś do odcinka, nie chcę powtórkami jednego gracza przynajmniej dwie robić w odcinku, bo po prostu nie wszyscy zostaną obsłużeni. A skoro już przy bitewkach na botach jesteśmy, to zapraszam Was do bitwy gracza Queenei na czołgu KW1. Jeśli przeczytałem źle ten nick, to tam napisz w komentarzu, ale moim zdaniem przeczytałem dobrze, to jest tylko taka moja personalna, osobista opinia. I teraz, proszę Państwa, jest to bitewka na tierze szóstym, no jak już chyba wspominałem na KW1, chyba że nie wspominałem, ale moim zdaniem wspominałem i już nie będę powtarzał tego tekstu, że jest to moja personalna, osobista opinia. W każdym razie to, że spotkaliśmy gracza w ARL-u jest dosyć sporą zaletą w sumie, ponieważ jest tutaj tylko po dwóch graczy w drużynie, więc widzimy, że konto ma bardzo mało bitew, ponieważ właśnie ten ARL jest stokowy i bardzo, moi drodzy, dobrze. Teraz Sherman Firefly tutaj gdzieś wyjedzie. Nie wiem, czy wspomniałem, że bitewka jest na kopalniach, ale to chyba widać. Jak nie widać, to znaczy, że nigdy w tą gierkę nie zagraliście, ponieważ no już pierwsze bitwy, już samouczek jest właśnie na tej mapie. Ale no niestety Togunio ma bardzo dobry pancerz z boku i trudno go przebić, ale to jest tylko taka moja osobista, personalna opinia. W każdym razie może jak wyjedzie kiedyś ten PZ, który tam miał już zamiar wyjechać, to będzie łatwiej go trafić. Nie wiem, dlaczego mówię przez nos, ale jakoś tak dziwnie, jakbym miał zatkany, nie wiem. W każdym razie, no i znowu się od Togunio odbijamy, no coś niesamowitego. Moim zdaniem właśnie, no jak już mówiłem, Togunio ma naprawdę dobry pancerz. I teraz również PZ4G, jak widzimy, bot na stokowej wieży w tym PZ-cie, więc również bardzo ciekawe. Jest również RRL, aczkolwiek tutaj jak widzimy nasi przeciwnicy niestety rozwalają wszystko i pyk, raz, dwa RL-a, bardzo ładnie, elegancko jest Leopard, pyk, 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 próbował nas, to jest gracz w ogóle, próbował nas przebić, to już nawet bot by zagrał mądrzej, ale no to jest takie typowe zachowanie bota, to co zaraz zrobił PD4G, proszę państwa. Jedziemy, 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 jedziemy na PZ-a. Pyk, na ARL-a nawalamy pięknie, 1800 już, nawet jak na boty to jest dobry wynik, ja tam na botach nie potrafię zrobić dużo, ale to dlatego, że na koncie, na którym gram na botach, znaczy to nie jest konto, na którym bym dużo grał, ale to jest konto, na którym przygotowuję się do nowej serii na tym kanale, która może będzie niedługo, aczkolwiek najpierw muszę wtedy wbić wszystkie szóstki, a potem pomyślimy. Oczywiście to, że wszystkie szóstki, to się wiąże z tym, że już mają wszystkie tam zapasy, wszystkie materiały eksploatacyjne, załogę przede wszystkim i tak dalej, i tak dalej. Ale no, dowiecie się w swoim czasie, a tymczasem my tutaj totalnie rozwalamy naszych przeciwników, martwych przeciwników na bota, właśnie tych botów, nie wiem jak to WG te boty programuje, no patrzcie co tu się dzieje, został już tylko Leopard, który nie potrafi nas przebić, ponieważ się idealnie skontowaliśmy. No generalnie wydaje mi się, że tutaj umiejętności tego gracza są bardzo duże, ale to jest tylko taka moja osobista, personalna opinia. I zdejmujemy Leoparda, pyk, trzeci frag, 2700 uszkodzeń zadanych, 1000 odbity, no elegancko, ja już się z wami żegnam, zostawcie koniecznie łapkę w górę, jak chcecie się dowiedzieć, co to za seria będzie z tym kontem, co muszę do tego wbić wszystkie szóstki, to i generalnie być na bieżąco, to wbijajcie na Discorda, link w opisie, do widzenia.